Cześć wszystkim, to jest kompania Realtor 3D i chcieliby pokazać jedno mieszkanie w Benidormie. Po prostu bardzo pięknie, bo się znajduje na 27 piętrze. Bardzo wielkie mieszkania, mamy tutaj 126 metrów kwadratowych i cenie 284 euro. Mamy jedną sypialnię i jedną łazienkę, ale to nie jest ważliwe, bo teraz Państwo zobaczy, jaki widok z tego mieszkania, z tej terasy. Mamy tutaj taką łazienkę, tak? Mieszkanie jest na czyste, jest nowe, budynek 2010 roku. Mamy taką sypialnię, sypialnia duża, wszystko co patrzycie to zostaje. Jakieś meble, mamy szafkę wmontowaną, tak, i idziemy dalej. Mamy taką kuchenkę, też jest ok, nic nie potrzeba robić, możemy po prostu wjechać i żyć. To jest mieszkanie dla życia. Tak, tu są można coś poprać, też tak zrobione porządnie. To mieszkanie mi się bardzo podoba, bo ma terasy 40 metrów kwadratowych. To jest super i z takim widokiem to po prostu jest bardzo dobra cena. Jest do plaży chyba z 800 metrów. Mamy tutaj taki salon, tak. Wielkie okno. Mamy jakiś stolek, jakieś szafki, tak. Może coś potrzeba później dokupić, ale w całości to wszystko mamy, co potrzeba i ten widok. Po prostu potrzeba na to zobaczyć. Jaki widok piękny z tego okna. Przypominam, że to jest 27 piętro, to jest po prostu super. Jest blisko plaża, widać morze i idziemy, zobaczymy na terasę, która ma, jak ja powiedział, 40 metrów kwadratowych. Teraz zobaczycie, bo z terasy jest jeszcze lepszy widok. Tak, tu są salony, jest wejście na terasę i tak ona wygląda. Ona jest otwarta, bo po prostu nie wolno zamykać <laughs> ten widok. Patrzycie na wszystkie miasto. Jest duża, możemy jeszcze dokupić tu stole, jeszcze coś. Miejsca jest bardzo. To jest mieszkanie dla ludzi, którzy chcieliby żyć z takim widokiem. Mamy i miejsce parkingowe, i basen, i po prostu wszystko.